Skąd mam na dłoniach nieba ślad? Nie pytaj mnie, jak mogłam zgubić się wśród ulic, które znam. Nie pytaj mnie.
No, zostawisz mnie tak na pastwę.
Na jaką pastwę?
No, wyjedziecie gdzieś, nie wiem, przeprowadzicie się, chociażby do tej Florencji.
No to przecież będziesz nas odwiedzać.
No to już nie jest to samo. Boże, Błękitna Laguna, pamiętasz? Oglądaliśmy ten film w Jurkowie.
No, u twojej kuzynki.
No. Beztroskie wakacje. No. Wypady nad Dunajec z chłopakami.
A jeden się w ciebie tak wgapiał jak ciele.
Mateusz. Nie tylko wgapiał, potem mnie zaciągnął na siano.
Mm, serio?
Do tej pory to pamiętam. I smak jego ust. Niezły był z niego towar, jak na dwunastolatka.